Łamatko, ale jestem chudziutki! Ale jak tylko się nażrę 100 burgerów, żryj, żryj Cebulson, to mogę iść do tego nerda i go zeżrę! Dawaj nogę! O, rękę mu zeżarłem! Teraz zeżrę mu nogę, dobrze! I teraz zeżrę go całego! <laughs> I za chwilę zeżrę tutaj wszystkich, bo potem będą jeszcze więksi. Aż ja będę największy i zeżrę wszystkich ludzi na całym świecie. Naszym pierwszym zadaniem jest zjeść nerda 3 razy. Proszę bardzo, easy, ręka, noga i calutki. Dobry był. Kość mi stanęła w gardle. Ale jak już go pokonamy 3 razy, to mamy kolejne zadanie. Otworzyć swoje pierwsze jajco. O, mamy już 5 winów. Za to możemy otworzyć pierwsze jajco. I uwaga, co nam takiego wyleci? Wow! Lisek chytrusek. Zobaczymy, czy jest chytry, czy nie jest. Uwaga, 200% więcej, czyli jak teraz żremy po 15 burgerków. A 3 i 15. Po 3, po 3. To wcześniej jedliśmy 1. Dobrze. I teraz możemy jeszcze wymienić na pizzę. Jeszcze więcej żryć, ja cię kręcę. Żryj. Ale ja cię, ale napuchłem. Jak ja wyglądam już teraz, ale teraz mam mięśnie. To są mięśnie brzucha. I teraz muszę 3 razy zjeść moderatora. A to jest moderator. A, bo to moderator Discorda. <laughs> Muszę jeszcze trochę więcej zeżryć. Ale po co ja tak klikam? Tu jest auto train. Dobra, ćwicz. Co? Tak wolno! Nie, no jednak co myszka, to myszka. Ja się naklikam. I mogę zmienić na precla. I cyk! Ale teraz rośnie. Dobra, idziemy zjeść moderatora. Siema, gościu! Teraz lepiej się skup, bo zaraz zeżrę ci całą rękę! Wow! Teraz całą nogę! I całego moderatora! Dostaliśmy za niego 5 winów. Dobra, jeszcze 3 razy go zeżremy. 2! I ostatni. Trzeci raz! Żryj! Daj, teraz 3 jajca mam otworzyć kolejne. A ja chcę może te za 50. Dawaj mi więcej pucharków!
Nie drzyj się!
Mam peta za darmo! Free OP pet! Dawaj to, dawaj go! Dawaj tego peta! Co? Graj 20 minut? Za 20 minut to ja muszę iść do toalety. Muszę iść za 20 minut. Czyli trzeba tu otworzyć 3 jaja. Uwaga! Pierwsze jajco, piesio. Drugie jajco. O! Lisek chytrusek. I trzecie jajco z waszą pomocą, bo klikacie teraz suba z dzwonem i łapkę w górę, uwaga. Zasubskrybujcie teraz kanał. Jest lisek chytrusek! Ale teraz patrzcie, mam 3 lisy.
I teraz ile po 35 pizz, ale będę puchł, ale ja już wyglądam jak poł. I za chwilę nowy przedmiot, patrzcie, cały kurczak. Normalnie będę żarł kurczaka. I 10 tysięcy mam już grubości, 10 tysięcy czy siły? To jest siła! Nie istnieje coś takiego jak bycie grubym, tylko jest, można być silnym. I ja idę tego silnego człowieka teraz zeżreć. A jak to jest ten Nikokado awokado?
Chodź tu, teraz ja cię zeżrę.
Ja widziałem, ile on żre. Dawaj! Dawaj swoją łapę. <laughs> Nie ma, normalnie rękę mu zeżarłem. Dawaj nogę. Nogę! I nogi nie ma, i całego nie ma! Zeżarłem dziada. I za chwilę możemy za 50 otworzyć. A tu huge pet może polecieć. O, dobra, to ja go zeżrywam. Chodź tu, cwaniaczku. Ja chcę huge peta. Dawaj winy! Jest normalnie 59, elegancko. Ej, tu za 9 robuxów jest. Za 9 normalnie, jaka promocja biorę. Dwa razy na 30 minut potki. Dobra, to jest jak za darmo. 9 to jest za darmo. Dawaj to. Dostałem potki. Jakie użyć? O, na winy, na szczęście i na damage. Uwaga. Ole jaja, mamy razy dwa. Aha, ja kupiłem, a ja tu za darmo dostałem. Damage potion, damage potion. A nie, a, o! Oszukać mnie chcieli, oszukać pieniądze chcą. Ale tu mam winy za free. I cyk. Dobra, bierzemy to 50, normalnie za 50 jajco. Uwaga, czy potek zadziała? Tam. Uncommon, zwykły, najgorszy kot. Przecież to jest gorsze od tego tańszego jaja. Nie, idę zeżreć tego dziada, potrzebuję więcej. Czyli teraz powinienem dostać ze 100.
Dawaj, żryj go!
I teraz mamy... Nie no, mam tyle samo. Mam 69, miałem tyle. A na tej potce jest napisane, że 100% winów więcej. No ta. A nie! On daje 25, a nie 50! Zgadza się, nie oszukali mnie, to ja jestem głupi i nie umiem liczyć. Ale to nie jest żadna nowość, to akurat wszyscy wiedzieli. No to teraz, jak mi nie dasz dobrego peta... Ostatnia szansa. No to teraz, jak mi nie dasz dobrego peta...
Przecież ja już te badziewie miałem i to 10 razy taniej za 5!
A ja mam jeszcze potki wykupione! Gdzie jest te 50% szczęścia? Nie opłaca się, to jest oszustwo, nie będę już nic, żadnych petów nie kupię. O, ale teraz dostaję 124 i mogę zrobić takie coś. Wyzerować się, ale będzie razy 3. Pyk. Teraz znowu jestem chudszy, ale... Po 370 teraz leci. I o, od razu mam prawie 20 tysięcy, od razu wróciłem. A tu jest jeszcze coś za free claim, dawaj to.
Nagroda! I kolejna nagroda! A, 1000 damage'a dostałem. Oho, ho, dziękuję. A tu już minęło? No nie minęło, no! Ale już mogę pizzę całą wielką, dawaj to. Po ile teraz mi żarcia idzie? 555. To zaraz zeżremy tego najsilniejszego wielkiego. O, tylko zadanie jest, żeby zrobić golden peta. O, tu się robi, dawaj. Czyli muszę liski. O nie, moje liski chytruski. 66%, 20 gemów to kosztuje. Uwaga, uwaga. Dawaj, dawaj. O, o, jest! O, udało się! I to ma 400% tylko, no nie, no dwa razy więcej. Przecież ja więcej lisków na to straciłem, no! Dobra, idziemy na tego największego. Uwaga! O, tu jeszcze nagroda będzie jakaś taka gwiazdka, dobra. I cyk, dawaj rękę! Normalnie nie ma ręki!
Dawaj nogę!
I zeżrę cię teraz całego! Ale czad. Ile rzeczy dostałem? I teraz mam 260 pucharków i mogę otworzyć te peciory, ale jak będę miał 1000 pucharków, to pójdziemy do jeszcze większych. Dobra, zbieramy tysiaka jak nic. No i elegancko 1000! I teraz możemy tu przejść. Uwaga, uwaga. Co to teraz będzie? Stage unlocked, dobrze. Quest complete, bardzo dobrze. I jestem na zimowej. Kanapkę dostałem, kanapkę Oreo. Dawaj to, dawaj to. O, it's... Czemu 703 mi to daje? A dobra, jak zdjąłem pety, to też pokazuje mniej. Dobrze. Czyli to wszystko pokazuje. Gites, gites. I teraz tutaj kto jest do zeżarcia? O! Wektor do zeżarcia normalnie z minionków. Tutaj jakiś drugi, silny. Trzeci. Jaki wielki ze szczurem. Czemu on ma szczura na twarzy? I Kanye West! Siema Kanye. Ale ja normalnie pokonam go. Ja nie wiedziałem, że on jest taki silny i wielki. A w telewizji jakiś taki mniejszy się wydawał. Dobra, ale czy ja już mogę tego darmowego peta, czy nie? O! Uwaga, 21 minut. Claim!
Jest!
Ło, ja cię kręcę! 330%! I on ma enchanty jakieś. Uuu, zakładamy go. Teraz musimy iść do Kowala. Siema. Ale ja co tu szczęście mogę? I jakieś miecze i szczęście mogę zrobić. Dobra, zróbmy trochę tego i trochę tego. A, bo to robi siłę. Dawaj więcej tego, więcej mi. I jeszcze jedno to. I teraz co? Tu są rzeczy. Ale jaja, patrzcie. I cyk, szczęście. Dobra, cyk. Ej, dobra, jak zrobić te lepsze? To chyba po prostu muszę mieć farta. No to cyk, lody teraz. I 1900. Tu możemy potroić jeszcze razy 3, jak milion wbijemy siły. Elegancko. No to trzeba... Jojcu, za 2,5 tysiąca. Patrzcie, tu są nowe pety lepsze. Ale ja chcę mieć te lepsze. Chodź tu. Zaraz, ja mam tyle siły, ja mam 500 tysięcy. To już mogę tego. Dobra, najpierw zeżerejmy Wektora. Chodź tu.
No i kliknąłem stop, no. Bo się boisz! Chciałeś uciec, dziadu! Ja cię teraz zeżrę. O, cię zeżrę. I cyk! Nie ma dziada. 1200 winów, elegancko. Teraz idziemy na tego. Siema, gościu! Patrz, jak cię robię, patrz, jak cię robię. I dawaj łapę. I dawaj girę. O, ale jaja zeżarłem wszystko naraz prawie. 6000 winów aż dostaliśmy, ja nie wierzę. Tu patrzcie, ile teraz jaj normalnie. Cyk, pierwsze jajo. Mityczny pingwin! 2% na niego było, no w końcu. I teraz, uwaga, uncommon, taki lisek. Spokojnie. Patrzcie na to. Equip best 550%. Ale ten pingwin mi się trafił. Nie, no to ja jeszcze muszę tego gościa zeżreć. Ja już mam plan. I teraz mój genialny plan. Musi otworzyć jeszcze dwa pety. O, jakaś sowa. Quest complete, bardzo dobrze. Kolejna sowa. I jeszcze się czekoladą mogę obeżreć. I teraz mój genialny plan. Patrzcie co... O, co to? Cukieraski znalazłem. Dawaj. Ej, co to daje? Ja cię kręcę, złote cukierki. 1% szans, żeby zmienić peta na złotego. Ło, ho, ho. To dawaj tego. Oj, nie udało się. Oj, nie udało się. Oj, nie udało. Oj, nie udało. Oj, cóż za przypadek. Teraz musimy zrobić to. Mam milion siły, teraz mam 0. Ale za chwilę będę miał milion, bo mi tak szybko teraz leci. I cyk, znowu milion. Elegancko. To żeby teraz być jeszcze większym niż jesteśmy, musimy wziąć tego donata. O, i na 3 miliony mega lód. I idę zjeść tego. A, to jest niedźwiedź polarny niby. No, prawie wygląda jak niedźwiedź. Taki szczuro niedźwiedź. Dawaj rękę! I girę od razu dawaj. I całego cię zeżrę. Ło. 30 tysięcy winów dostałem. Ja nie wierzę. Przecież ja mogę już tyle jaj otworzyć. I mam jajco darmowe, event ega mam. Patrzcie, uwaga. Ale teraz musi dobre polecieć. Dawać! Wszyscy łapka w górę, subskrypcja z dzwonem teraz i... Zaraz, zaraz. Nie no, najgorszy, nikt nie kliknął. Widziałem, nikt z was nie kliknął. Ale mamy mega loda. Pyk, 14 tysięcy. I Equip Best i króliczek i tak jest najlepszy. Był najgorszy, ale jest najlepszy. To ja już normalnie, ja nie potrzebuję o tych. O, jakiś fox. A czy może mi coś polecić dobrego? O! Jest drugi pingwin, to dzięki wam. Dobra, udało się, daliście mi szczęście. <gasps> Ale teraz leci po 21 tysięcy siły. I teraz zeżrę tego dziada. Co? Za słabe piosenki zrobiłeś, teraz cię muszę zeżreć. Dawaj, dawaj rękę. I nie będziesz już nagrywał teraz. Dawaj nogę. I koniec teraz twoich piosenek. I teraz cię całego zeżrę. O, ja cię zeżarłem Kanye Westa. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.